Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam na ósme Bożenckie Święto Grzyba, dwudziestego piątego dwudziestego szóstego sierpnia na Stadionie Sportowym w Łękach. Czeka na Państwa moc atrakcji, począwszy od różnego rodzaju konkursów, prezentacji, degustacji potraw regionalnych, po liczne konkursy, pokazy sztuk walki, pokazy strongmanów i występy gwiazd polskiej sceny muzycznej. W tym roku na scenie w Łękach w trakcie Bożenckiego Święta Grzyba będzie można zobaczyć tarnowski zespół Totentans, jako również zespół Ira, to jest w sobotę, a w niedzielę koncert gwiazdy polskiej sceny muzycznej zespołu Bajm. Jak zwykle na tą imprezę do Bożęcina warto przyjechać, bo gwarantujemy szereg licznych atrakcji, jak również same pozytywne odczucia. Gościnny Bożęcin zapraszam.